Witam Was, kochani, w kolejnym reading vlogu. Witam się z Wami z samochodu. Jest godzina 7:06. Ja zaraz będę miała pociąg, ale stwierdziłam, że jeszcze się chwilę do Was odezwę, ponieważ zaczynamy tygodniowe reading vlogi. Przez cały październik będą reading vlogi. W ogóle w tym miesiącu będzie sporo filmów, ponieważ w październiku 23 dokładnie wybijają trzecią urodziny mojego kanału, także i dla Was, i dla siebie chciałabym zrobić taki fajny maraton miesięczny z różnymi filmami, po prostu ze mną, żebyśmy może bardziej jeszcze się do siebie zbliżyli, bardziej się poznali i tak dalej, więc no fajnie, bardzo się cieszę z tego, że to już trzeci rok z rzędu. Powiem Wam szczerze, że ja zawsze miałam taki słomiany zapał do różnych rzeczy, czy do jakichś nauki, jakichś instrumentów, czy czegokolwiek, a teraz to jest coś, nad czym naprawdę się skupiam i nad czym naprawdę zwracam uwagę. Tu pani się na mnie dziwnie patrzy. Trudno. Dobra, słuchajcie, jeśli chodzi o czytanie, to w każdym tygodniu będziemy czytać 2-3 książki. Chciałabym więcej, ale no też nie obiecuję jakoś super dużo. Także zaczynamy ten tydzień od Córki. Jest to nowość od wydawnictwa Albatros. Michelle Frances, nie wiem, czy tak to się czyta. Jest to thriller, zobaczymy, mam nadzieję, że mi się spodoba. Także dzisiaj biorę do pracy sobie córkę. Teraz w ogóle akurat w październiku składa się tak, że inaczej zaczynam pracować. Nie pracuję co drugi dzień po 12 godzin, tylko będę pracowała codziennie po 6 godzin. Także będę miała tak naprawdę troszeczkę więcej czasu, żeby Wam nagrywać, bo jeżeli wrócę do domu o godzinie tam 15:30, no to mam jeszcze cały wieczór, żeby Wam nagrywać, czy reading vloga, czy coś tam, a w pracy zawsze było to lekkim utrudnieniem, no bo wiadomo, jestem w pracy. Także zaczynamy od Córki i jak później wrócę do domu, to pokażę Wam inne książki, które będę czytała. Będę starała się czytać nowości, które otrzymuję od wydawnictw w tym miesiącu, ale również będę chciała nadrabiać te książki, które są nieprzeczytane. Na pewno w tym reading vlogu chciałabym jeszcze, w tym samym czasie co Córki, będę czytała na pewno Imperium Burz, ponieważ tam jestem na 300 stronie. Chciałabym w końcu skończyć tę część. I będę jeszcze jedną książkę chciała przeczytać, też nowość, ale to już Wam pokażę, jak wrócę do domu. Także teraz już chowam książkę do pokrowca i lecę na pociąg, żebym się nie spóźniła, bo będzie przyps. 7:09, za 10 minut mam pociąg, także na spokojnie. Specjalnie dla Was wcześniej wyjechałam właśnie, żeby trochę Wam tutaj nagrać, żeby te reading vlogi były takie różnorodne, żeby one nie były tylko z domu, ale też właśnie z innych miejsc. Także ja teraz uciekam. W ogóle chodzę bez makijażu, bo w tej maseczce jak siedzę w pracy, to nie dość, że ten makijaż bardzo mi się zmywa i średnio to wygląda, to też bardzo mnie wysypuje od tych maseczek i dlatego chodzę po prostu bez makijażu. Nie uważam, żebym jakoś super źle wyglądała bez tego makijażu. Czuję się bardzo dobrze bez makijażu, także nie wstydźcie się, jeżeli wy lubicie chodzić bez makijażu, to nie miejcie z tym problemu, bo tak jak wy siebie postrzegacie, tak będą postrzegać was inni, także taka też motywacja dla was, że makijaż to nie wszystko. I tyle. Dobra, także ja już uciekam, idę na pociąg. Pozdrowionko. Przeczytałam pierwsze 80 stron Córki i historia jak na razie opowiada o matce i córce, które mają ze sobą bardzo dobry kontakt. Matka miała ją bardzo wcześnie, ponieważ urodziła ją jak miała 16 lat. I ta córka ginie. To nie jest żaden spoiler, to jest od razu w pierwszych 50 stronach. I ta matka próbuje jakoś ogarnąć sytuację jak na razie i chce, żeby ta ciężarówka, która potrąciła właśnie jej córkę, żeby ta firma coś z tym zrobiła. No i na razie to jest właśnie ten etap. Także zobaczymy. Już czytałam kiedyś coś takiego o podobnej tematyce właśnie, że jakaś córka tam zaginęła i że matka próbowała coś tam odkryć. Zobaczymy. Jak na razie jeszcze mnie aż tak to nie wciągnęło. Jest trochę taka średnia, no ale zobaczymy. Tak jak mówię, jestem na 88 stronie dopiero. Mam nadzieję, że później to się jakoś rozkręci. Także teraz czytam dalej, idę sobie zrobić herbatkę. 8:36, więc bardzo, bardzo wcześnie. I co? Ja dzisiaj do 14:30 pracuję, także tak 14:20 wyjdę z pracy, 14:30 mam pociąg, 20 minut, no to tak 15:20 powinna być w domu, jeszcze muszę do Bakomy wstąpić, pokupować jogurtów. No, także jakoś to będzie.
Witam się z Wami już z domu. Jest godzina 20. Ja do domu wróciłam koło 17 i w tym czasie sobie tutaj sprzątałam, ogarniałam i słuchałam audiobooka córki. Jestem aktualnie na stronie 169 i idzie mi to strasznie mozolnie, z tego względu, że po prostu ta książka, ona może nie jest najgorsza, ale już czytałam tak dużo książek o właśnie takiej tematyce, że jest matka, że matce ginie córka i ta matka dowiaduje się jakichś niespotykanych rzeczy na temat tej córki. To nie jest zła książka, tak jak mówię. Myślę, że jeżeli osoby nigdy nie czytały, osoby nieczytające podobnej tematyki, mogą bardzo być zaciekawione. Mnie niestety troszeczkę nuży i po prostu nie za bardzo chce mi się ją czytać. No ale przeczytamy ją do końca, żeby stwierdzić, czy naprawdę jest tak typowa jak thrillery właśnie o tej tematyce. Powiem Wam szczerze, że no jak na razie jestem troszeczkę zawiedziona, bo bardzo ja lubię thrillery wydawane przez wydawnictwo Albatros, a to jest pierwszy thriller, który tak bardzo mi się nie podoba. Ale może teraz przejdźmy do pozytywów i pokażę Wam inne książki, które będę czytała w tym tygodniu. Drugą książką jest, słuchajcie, Duma i uprzedzenie. Tę książkę otrzymałam chyba na Nie, kłamię. Na 17 albo na 18 urodziny od bratowej mojego Mateusza. I to jest jej ulubiona książka. Milenka czytała Dumę i uprzedzenie po prostu milion razy i bardzo poleca. Dostałam właśnie od niej w tym przepięknym wydaniu, który tutaj grzbiet ma no, prześliczny. I bardzo chciałabym się z tym klasykiem zapoznać. Ja kiedyś próbowałam czytać Dumę i uprzedzenie chyba 2 czy 3 lata temu, ale niestety no średnio, średnio. Przez 3 lata myślę, że sporo dojrzałam, także chciałabym właśnie zacząć czytać Dumę i uprzedzenie. I słuchajcie, chciałabym dokończyć Imperium Burz. Jestem na stronie tutaj 295.
I właśnie będę chciała dokończyć Imperium Burz, bo troszeczkę na mnie już ciąży to, że mam niedokończoną tą serię Szklanego Tronu, mimo że czytam już ją bardzo, bardzo długo. Pamiętam, w wiośnie miałam taki czas, gdzie przeczytałam 3 książki. Tam chyba robiłam reading vloga, że przez cały tydzień czytam tylko Sarah J. Maas. Coś do mnie dzwoni, sorry. Dobra, już wracam. Mateusz mnie tu rozprasza. No, tak jak mówiłam, więc ta seria z Szklanego Tronu troszeczkę na mnie ciąży, bo już bardzo chciałabym ją skończyć. Imperium Burz trochę mi się ciągnie, tak może dlatego, że jest takich gabarytów. Wyczekuję Wieży Świtu, bo Wieża Świtu podobno jest najlepszą częścią, mimo że to jest 4,5 tom. To właśnie chciałabym przeczytać tą Wieżę Świtu. Tak jak mówię, no nie będę Wam tu mówiła o fabule, bo to jest 4. tom całej serii, więc no już w ogóle bym Wam zaspoilerowała chyba wszystko, co można by było <laughs> zaspoilerować. Także no, Imperium Burz. Przeczytałam Córkę i powiem Wam, że no ogólnie mam co do tej książki bardzo mieszane uczucia, bo książka była spoko, naprawdę była bardzo spoko, ale mnie nie ujęła. To na pewno nie będzie książka, którą zapamiętam, która także na pewno nie była to książka, która jakoś wzbudziła we mnie jakieś super wielkie ekstra uczucia. Była to spoko książka, ale no bez szału. Co mnie denerwowało? Denerwowało mnie to, że kiedy ta Katie zginęła w wypadku, to jej matka, wiecie, jak gdyby nigdy nic. Ona ma chłopaka, ona myśli o drugim dziecku, rozwiązuje tą sprawę, którą zajmowała się jej córka. Wiecie, jak gdyby nigdy nic, nie ma problemu, rok minął, wszystko jest super, ona jest szczęśliwa, nieważne, że córka jej umarła, nie? To mnie strasznie denerwowało i to mi bardzo w tej książce przeszkadzało. No a tak, no to szału nie ma za bardzo z tą książką. Dałam jej 2,5 gwiazdki na 5. A teraz jeśli chodzi o Dumę i uprzedzenie, to jestem na stronie 42. Jak na razie zobaczymy. Nie wiem dlaczego, ale no wiem, że wiadomo, Jane Austen pisała naprawdę spory czas temu i trochę mnie denerwuje to takie, wiecie, że Matka sprzedaje swoje córki jakiemuś bogatemu typowi, nieważne czy on jest jakimś oblechem. To mnie troszeczkę bardzo denerwuje, dlatego ja nie za bardzo przepadam za literaturą klasyczną, bo bardzo mi się nie podoba to takie właśnie podejście. Ja wiem, że kiedyś tak było, że kiedyś naprawdę tak się działo, ale jakoś mnie to denerwuje. No zobaczymy. Chciałabym, żeby ta książka mi się podobała. Nie wiem dlaczego. To jest klasyka romansu, tak jest zwana, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Także ja będę tak, teraz się maluję. Chciałabym dla Was nagrać podsumowanie i book haul. Podsumowanie już widzieliście, book haul będzie w niedzielę. Także ja się teraz maluję, nie będę się jakoś super malowała, tylko wezmę sobie tu oczy, zamarzę, pomaluję rzęsy i tyle, bo po prostu mi się nie chce. Także tak, więc ja teraz będę czytała Dumę i Uprzedzenie i myślę, że... Bo Dumę i Uprzedzenie mam też w audiobooku, więc to też mi się bardzo wygodnie czyta i słucha jednocześnie. Wieczorem jadę do Mateusza, mamy sobie zrobić jakąś tam kolację fajną, mamy zagrać w planszówkę, po prostu spędzić sobie we dwoje czas. Zobaczymy, może Wam coś nagram, a jak nie, no to po prostu zobaczymy się jutro. Tylko że jutro też wrócę dopiero wieczorem. Także zobaczymy, mam nadzieję, chciałabym dzisiaj wieczorem i jutro przeczytać Dumę i Uprzedzenie. I później, żeby na poniedziałek i wtorek zostało mi tylko co? Imperium Burz. No, także spoko. No zaczęłam ten miesiąc średnio, bo ta córka, no mówię, no, szału nie zrobiła na mnie. Mam nadzieję, że Duma i Uprzedzenie mi się spodoba. No, także teraz się maluję i idę dla Was nagrywać, dopóki jeszcze jest światło. Witam Was, kochani, w poniedziałek. Jest już godzina za 10 21, ja się wykąpałam, byłam dzisiaj w pracy. I słuchajcie, przez ten weekend czytałam, tak jak widzieliście, córki. No i czytałam również Dumę i Uprzedzenie. Ale chyba to będzie DNF, ponieważ no nie wiem, no jakoś mi się w ogóle nie podoba ten, no może dlatego ja też nie przepadam za bardzo za klasykami, rzadko który klasyk mi się podoba. No nie, nie, nie. Odkładam tę książkę, jestem na 85., może kiedyś jeszcze, może muszę dorosnąć do tej książki, nie wiem, ale na razie ją odkładam na półkę i nie będę na razie jej czytała. Spróbuję może w przyszłym roku, zrobimy podejście, może wtedy mi się uda, ale jak na razie Nie, średnio mi się podoba to, w ogóle mnie nie interesuje, mam w ogóle do tej książki audiobooka. I w ogóle nawet jak słucham, to mnie to nie interesuje. Nie interesuje mnie w ogóle ta historia. Nie, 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 odkładam. Natomiast zabrałam się za to za inną książkę, która również już bardzo, bardzo długo stoi u mnie na półce, a mianowicie zabrałam się za Blackout od Markusa Elsberga. Jestem na stronie 511, więc już tylko tyle mi zostało. Książka jest naprawdę... Oczywiście to jest post-apo o tym, że w Europie nie ma światła, nie ma prądu. I właśnie ta książka przedstawia, jakby to było, jakbyśmy nie mieli właśnie prądu, nie byłoby zasilania. I tak naprawdę takich zwykłych, normalnych rzeczy wtedy się nie zauważa. Teraz w sensie, a tutaj w tej książce naprawdę to widać, nawet jeżeli prądu nie ma, to nie można wody spłukać, no bo woda nie dochodzi do naszego domu. Także no powiem Wam, że naprawdę jest to dosyć takie, troszeczkę mam ciarki, jak to czytam. Historia jest naprawdę bardzo interesująca, podoba mi się o wiele bardziej niż Zero. I tak naprawdę książka jest napisana z perspektyw różnych państw w Europie, jak one sobie z tym radzą, jakie są podejrzenia. Podejrzany jest atak terrorystyczny właśnie na to, że dlatego właśnie nie ma tego prądu. Także tutaj naprawdę niedużo mi zostało, ale myślę, że tę książkę już dzisiaj odpuszczę, bo dzisiaj naprawdę dużo jej przeczytałam. A nie zapominajmy o trzeciej książce, którą właśnie chcę przeczytać. Jest to Imperium Burz i jestem na 304 stronie. I dzisiaj właśnie teraz jest dopiero 21, także z godzinę, z półtorej godziny chciałabym to Imperium Burz przeczytać. Na pewno w tym tygodniu mi się nie uda, bo ten reading vlog jeszcze jest tylko do jutra, także chciałabym chociaż ten blackout przeczytać i może uda mi się do połowy chociaż dojść właśnie Imperium Burz. Także tak się to prezentuje. Tyle z update'u, ja się już kładę do łóżka i odezwę się do Was jutro, jak wrócę z pracy. Witam się z Wami już w środę niestety. Mi się udało wczoraj przeczytać Blackout od Markusa Zusaka i powiem Wam, że to by mogło być dobre, to naprawdę by mogło być dobre. Ale wiecie, co mnie denerwowało najbardziej w tej książce? Najbardziej denerwowało w tej książce mnie to, że okej, wiecie, wyłączają prąd i tak dalej, i tak dalej. Denerwowało mnie to, jak bardzo ludzie, jak przedstawiona jest panika w tej książce, wiecie, tutaj koniec benzyny, koniec lekarstw, zero żywności, no po prostu tragedia, zero w lodówkach, nic nie ma w lodówkach, nie mają gdzie spać, zamarzają, coś tam, nie? I mówię, ja pierdzielę, to rzeczywiście byłaby taka tragedia i tak dalej, i tak dalej. I nagle, wiecie, kończy się dział i jest takie dzień piąty. I wiecie, ja wszystko rozumiem, nie ma prądu, bardzo dużo rzeczy brakuje i tak dalej.
Ale jak to jest możliwe, żeby przez 4 dni tak bardzo, nie wiem, nie racjonować sobie żywności, nie siedzieć po prostu w domu na dupie i czekać, oszczędzać to wszystko, co się ma? No to mnie bardzo denerwowało, bo ja wyobrażam sobie, znaczy trudno się wyobrazić w takiej sytuacji, ale wiem, że jeżeli byłoby miejsce, coś takiego naprawdę, to wiem, że wiecie, jest pełna zamrażarka jedzenia, zwłaszcza, że akcja dzieje się w zimę. I że wiecie, o Jezu, tu się nam jedzenie rozmraża z zamrażarek. No to ja sobie myślę, to włóż je do jakiegoś wiadra i po prostu wystaw przez okno na balkon czy tam na parapet. I wystarczy. Po prostu <laughs> zakopać w śniegu. I ja miałam takie, serio? Moim zdaniem ludzie przedstawieni później są po prostu, wiecie, żywność na kartki. Nasza główna bohaterka, znaczy główna bohaterka, ciężko to nazwać główną bohaterką, ale wiecie, ludzie wypłacają tysiące złotych, tam, czy tam dolarów, tak? Tysiące dolarów i nagle, wiecie, jest coś takiego właśnie, że dzień piąty. I sobie myślę tak, jak nawet w normalnym życiu przez 4 dni nie wydasz, bo ludzie, wiecie, wszystkie swoje oszczędności życia wybierali skąd i nagle dzień piąty, a oni już nie mają na przykład 3000 dolarów, nie? Sobie myślę, w jaki sposób i co trzeba robić, żeby wydać 3000 dolarów. Ja rozumiem, że tutaj było przedstawiony jakiś właśnie taki czarny rynek, że ludzie naprawdę żerowali na drugim człowieku, który był głodny czy potrzebował czegoś. Ale tak jak mówię, wtedy siedzisz w domu, siedzisz na dupie, ewentualnie, nie wiem, starasz się rowerem, no to była zima, więc rowerem ciężko, tak? Ale ludzie, albo właśnie nasza bohaterka, dziennikarka, która dostała taką rację żywnościową od tam ludzi, bo wiadomo, państwo daje ludziom jakieś tam małe paczki i dostała coś tam, była taka szczęśliwa, bo była taka głodna, bo od 2 dni nie miała nic w ustach, no okej, dobra. I na przykład dostała makaron, mąkę i coś tam. I ona tak, o Boże, co ja zrobię z tym makaronem, jak ja to powinnam mieć kuchenkę gazową, żeby go ugotować. Sobie tak myślę, ziom, a co to jest ognisko?
Wiecie, no po prostu i to mi się bardzo nie podobało mi się to bardzo, bardzo mnie to denerwowało w tej książce. Ogólnie cała książka naprawdę bardzo spoko, ale to było takim aspektem, który bardzo mnie denerwowało i przez to niestety, ale oceniam tę książkę na 3,5 gwiazdki, bo to było tak denerwujące, taka nielogika, taka ta panika, taka nie to, że niepotrzebna, no bo wiadomo, no tragedia się stała, tak, ale myślimy, myślimy, a tu ludzie zostali przedstawieni w taki masakryczny sposób. No ale przeczytałam. Jeśli chodzi o Imperium Burz, to jestem na 400 stronie. Książkę tę zostawiłam sobie w pracy, stwierdziłam, że będę ją sobie czytała w pracy, bo ona jest bardzo gruba, bo po pierwsze i tak już jest bardzo styrana i zmęczona życiem ta książka, więc stwierdziłam, że zostawię ją w pracy, będę ją tylko czytała sobie w pracy, a tutaj będę czytała sobie coś innego. Także tak ten reading vlog tutaj się przedstawia. On powinien wejść w środę. Niestety nie wejdzie w środę, czyli dzisiaj, tak jak to nagrywam, ponieważ ostatnio, nie wiem czy pamiętacie reading vlog, w którym mówiłam Wam, że mam pewne problemy z żołądkiem, że rewolucję miałam żołądkową. Niestety, ale okazało się, że moje wrzody żołądka mi nawróciły i po prostu czasami bardzo boli mnie brzuch i no mam taką niechęć, sporo muszę leżeć, odpoczywać, więc tak, mam dietę też, dość taką drastyczną, <laughs> wręcz bym powiedziała. No ale muszę się z tego wyleczyć, bo to bardzo boli niestety, żołądek bardzo mnie boli. No, także tyle z tego reading vlogu, on pojawi się zapewne w czwartek. No bo tak, bo dzisiaj wróciłam z pracy i w sumie sobie leżałam, posiedziałam trochę z rodzicami, bo po prostu średnio mogłam cokolwiek. Teraz stwierdziłam, że się wezmę, gdzie nawet się w ogóle nie maluję już do pracy, bo stwierdziłam, że nie chce mi się, po prostu mi się nie chce. No i tak. I ja kończę i dosłownie za sekundę, jak wyłączę ten klip, zaczynam nagrywać kolejny <laughs> reading vlog. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Piszcie mi, czy czytaliście którąś z tych książek, które Wam tu przedstawiłam, albo czy chcielibyście którąś przeczytać. Także dziękuję za oglądanie, widzimy się w kolejnym filmiku. Cześć!